Dzień dobry, nazywam się Szymon Aksienionek, w, pracuję w firmie Medikon Polska, która jest wyłącznym przedstawicielem marki Ilford w Polsce. Zajmuję się drukiem cyfrowym i zarządzaniem barwą, opiekuję się produktami wszystkimi z tym związanymi. Chciałbym Państwa serdecznie zaprosić na targi Press Photo Expo, które odbędą się dziesiątego grudnia dwa tysiące dwunastego roku w Press Clubie na krakowskim Przedmieściu. Podczas zajęć wykładowych dowiecie się Państwo o specyfice postrzegania barwy, opowiemy troszeczkę o postrzeganiu koloru przez człowieka, o trudnościach związanych z reprodukcją barwy na różnych urządzeniach wykorzystywanych w fotografii. Będzie o zarządzaniu barwą, będzie o przygotowaniu do druku, opowiem o papierach do druku, technologii inkjetowej, o wszystkich pułapkach, jakie czyhają na tych zaawansowanych, ale nie tylko, adeptów tej trudnej sztuki przygotowywania wydruków fotograficznych. Jeszcze raz serdecznie zapraszam.